Oliver, Oli, Oli. No już kotki się powoli przyzwyczajają. Leosiek patrzy, czy to chłopczyk, czy dziewczynka. A przy Leośku jesteś okej. Leosiek jest kochany. No Leosiek, no gdzie mu dupkę liżesz, no co ty? Nie liż mu dupki. No, dwa chłopczyki. Wygląda jak Augustinka, nie? No. Ma tych wujków, którzy się chcą zajmować. Ale jakoś kobiety się nie kwapią, żeby się małym zajmować. Tylko sami wujkowie. Jacy oni są śliczni razem. Tak jakby to było kitka dziecko. No bo szylkretkę też lizał przecież, tylko że szylkretka trzy kolorka. A ten w tych samych kolorach, ale mały jeszcze coś tam mruczy. Ej, Oli, nie bój się. Nie bój się, dzióbeczku, mały. Jesteś z kiciusiem. Jak tam maluszek? Jak tam maluszek? Wreszcie ktoś krzesełko używa. Jak ty to chcesz zrobić, dzióbku? Co? Jak ty to chcesz zrobić? Hmm?
Baterii już nie ma. Trzeba nowe baterie kupić. Bo one mają takie dziwne, że nie mogę kupić takich, co można. Ja mam premierę, a tych dwóch, zobaczcie, mały z kitkiem. Oglądają ptaszki. Witam Was w czwartek. Zobaczcie, coś się ruszyło, bo przyjechali dzisiaj rano i zdjęli płot. Połamali przy okazji tego rdestowca, no ale on był wrośnięty tutaj. Więc może będę mogła w końcu skosić to, bo zobaczcie, jak to wygląda tutaj tragicznie. W sumie oni to powinni skosić. A u mnie dzień przebiega dzisiaj na pracach przy domu. Zobaczcie, jak pięknie to dzikie wino, czyli Virginia Creeper po angielsku, zmieniło już kolory. Tam też. Ale nadal jest pięknie. Dzisiaj było 21 stopni, chyba dalej jest. Wczoraj 22. No i ja w końcu po 2 latach mogłam zrobić, zobaczcie, porządek. Mogłam w końcu to skosić tutaj i teraz wyrównuję. Od razu inaczej wygląda, no bo przecież tutaj było strasznie. Tutaj trochę poprzecinałam, no bo jak zdejmowali ten płot, to trochę połamali i w ogóle trochę sama powycinałam, no bo jeszcze to zetną całkiem, jak będą stawiać rusztowania, żeby tu murować. O wiele lepiej to wygląda, zobaczcie. Przecież tu była dżungla normalnie. Jeszcze jakby ten kibel zniknął, no ale teraz jak będą mieć murarzy, to będą potrzebować. Ale cudne kolory właśnie. Jest blisko zachodu słońca. Ale pięknie. No zobaczcie, jak to teraz pięknie wygląda. Wow, właśnie skończyłam. Tak jak Zi mówię, jestem bardzo zdeterminowana, jeśli chcę być. Zerwałam jeszcze szczaw na jutro na zupę. Jest już 19:15 i naprawdę już szybko się robi ciemno, jak widzicie. I jest cały czas 20 stopni. To jest po prostu piękne, że tak może być w październiku. Ale słyszałam, że w Polsce też dzisiaj było bardzo ładnie. Porozmawiałam z mamą. Plus do tego moja koleżanka leciała do Polski. Pozdrawiam, Oleńko. Mam nadzieję, że fajnie doleciałaś. Ola leciała klasą biznes lotu, więc zazdroszczę. Śledziłam trochę jej lot, tak chyba z 3 godziny, ale już później poszłam spać. W Polsce też piękna pogoda.
Ale od poniedziałku już ponoć ma być ochłodzenie. Ale kiedy ja byłam ostatnio w Polsce, to miałam po prostu przepiękne 2 tygodnie. I kiedy byłam jeszcze ten przedostatni raz w 2017, to też było cudnie. Także październik potrafi naprawdę zaskoczyć przepiękną pogodą. Nie dzióbki, czasami nawet listopad jeszcze potrafi. Ale jest pięknie. No i moje kosmoski, jak widzicie. Te żółciutkie są cudne. Ale się cieszę, że to zrobiłam, bo już mnie to tak wkurzało. I dzisiaj rano patrzę, już chyba o 7, 7:30 przyjechali i zdejmowali ten płot. Hałasu narobili od cholery, ale tym razem to był dobry hałas. Zobaczcie, tutaj mi wyrosły maliny w środku tego krzaka, w środku żywopłotu. Ale super. No i słuchajcie, kolejny news. Sprzedał się dom. Ciekawe, kto go kupił. Tak jak już mówiłam, mam nadzieję, że jacyś fajni ludzie, a nie tacy, co noszą non-stop maski, nawet jak są sami w domu. Także zobaczcie, sold. Trochę zajęło, ale niedługo. Jakieś 10 dni, coś w tym stylu. No teraz, tak jak mówię, ceny domów poszły bardzo na dół. Znaczy nie aż tak bardzo, no ale w stosunku do tego, co było, to dosyć znacznie. Więc nie wiem, czy on dostał swoje pieniądze. No na pewno swoich pieniędzy nie dostał, no bo co tutaj włożył, to już jest jego strata. Jeszcze musiał coś tam zapłacić firmie, coś z elektryką, bo widziałam, że kilka dni temu coś tam robili. To pewnie był jakiś warunek do sprzedaży. Tutaj coś robili na drabinach. Bo ja tak mówię, kurczę, chcę sprzedać, jeszcze coś inwestuję w jakąś firmę, ale pewnie coś tam było, jakieś niedopatrzenie i ludzie mu dali warunek, że nie kupią, jeśli tego nie naprawi. Czasami też tak bywa. No i taki uroczy wieczór. Zima mi w nagrodę zrobić jakiegoś fajnego drinka. Ale się narobiłam, Boże. No ale fajnie już jest. Jakie słodkie te koteczki są. Ale ten maluch jest tak inteligentny, taki dzielny. Nie? Wujka się nie boisz, kitka. Jeszcze się niektórych boi, albo się jego boją, bo mruczą, ale ogólnie już jest bardzo dobrze. Zobacz, Leoś jest, wujek Leoś.
No. Przewodniczący nasz. Chciał malutek. Nauczyłem się pić z fontanny. Och, ty jesteś so smart. Taki mądry gadułka. Taki mądry koteczek. A teraz kitek mi tu wchodzi. Mruczysz na Leośka? A co Leosiek ci zawinił? Leosiek to jest taki wielki, chciałam powiedzieć gentle giant. Nie wiem, jak to po polsku. Coś wielkiego i łagodnego. Łagodny kolos. O. I nawet z przodu już jest ładniej. Zobaczcie. Jak tak stanę i nie widać tego kibla na rogu, to już wygląda zupełnie przyzwoicie, zwłaszcza wieczorem. O, teraz widać. Okej. Prawie normalnie. Ależ przepiękny wieczór. I dzisiaj jest taki piękny październikowy księżyc. Chciałam go zrobić, ale akurat zaszedł za chmury. Jest tak gdzieś 3/4 księżyca.
So now apparently has reviewed it.
Tam jest.
They told me that would be done end of September, so I like it should move forward now. But
Tu ten sąsiad, dom dalej, który też graniczy z budową. Z tyłu ma bardzo mały ogród, ale zrobił sobie coś takiego tutaj, takie klomby. Przepięknie to wygląda. Takie samochody mu przywoziły, takie ciężarówki, te ciężkie kamienie. Ale bardzo fajnie to zrobił. On cały czas tutaj dba, w ogrodzie robi. Jest na emeryturze. No i właśnie gaduła i kitek bardzo często do jego małego ogródka się zapuszczają. I chyba tropią tam czypmanki. Co prawda nigdy jeszcze żadnego na szczęście nie przynieśli, więc mam nadzieję, że żadnego też nie zabili. Także zobaczcie, czyściej się zrobiło tutaj na tej budowie. Okej, idę na tego mojego drinka. Aż dziwne tutaj, że nie ma płotu, bo tak się przyzwyczaiłam przez ten metalowy płot. O wiele czyściej wszystko wygląda.
Nieźle musiałam tego rdestowca przetrzebić, no ale co mogłam zrobić? I tak on pójdzie, jak będą stawiać rusztowania. Chodź, Ali, już do domu. Chodź, dziubeńku. Chodź już do domu, dzióbko. Chodź, chodź. A kto tutaj stoi? No, ty nie możesz wychodzić. Jak ty byś wyszedł, to byś się zgubił, dziób, ty mały dzióbku. Stawiłam jeszcze tu dwie kuwety, żeby mały miał blisko, żeby nie musiał tam do piwnicy schodzić. Ale zaraz już je wyniosę, on jest okej. Po schodach umie chodzić i wszystko. Jak ty się tu bawisz, maleństwo. Wreszcie ktoś korzysta z tej zabawki. Zobacz, Augustik. No. O, bardzo zasłużony. Wasze zdrówko. Ale przyjemnie. Jeszcze wszystko zielone tutaj. Bo tak jak mówię, prawdziwych przymrozków jeszcze nie było. Ale już niedługo na pewno będą. To już jest prawdziwe indiańskie lato. W każdej chwili mogą ci je zabrać. To moja figurka tego chłopczyka, którą kupiłam jakoś w maju, nie? Jakoś na początku sezonu. Przestała tutaj całe lato.